Zima powoli się kończy i ruszamy w pole nagrywać filmiki z akcji, ale na razie, jeszcze filmiki z transportu, w których w ubiegłym tygodniu było u nas naprawdę sporo. Nowe beczki Roskę, przyczepa Broner, klasy McHale, czy ciągniki Kubota. To wszystko zobaczycie, jak przyjeżdżało lub wyjeżdżało z naszych podziałów w Błońsku Winnicy w Sierpcu, Więc serdecznie zapraszam. I see colors for the first time I'm starting to realize Nothing's ever black and white And I'm caught up in the first night Now it doesn't feel right I'll just have to say goodbye So I just had to write this song.